Wszystkim witam Was na moim kanale. Dzisiaj będę nagrywać, jak zrobić oto, no, oto takie łódeczki z papieru. Mi się wydaje, że to jest dosyć proste. I rzeczy potrzebne, które będziecie potrzebować, to oczywiście kartka papieru i klej. Klej nie jest obowiązkowy, tylko klej będzie, jak chcecie, żeby był oczywiście trochę bardziej twar, znaczy no mocniejszy ten statek i dłużej będziecie mogli się bawić. E, dobra, więc musicie zrobić tak. Więc zgi, zginamy kartkę na pół i przejeżdżamy tak palcem po rogach. Potem, jak tu jest to do otwierania, widzicie, tu jest otwierane, no, to musicie zrobić tak, żeby to otwierane było w waszą stronę. I teraz zginamy to do tego rogu na pół jeszcze. Równo musi być jakoś, no, przynajmniej się postarajcie. Teraz takie, teraz robimy żagiel, czyli takie dwa rogi zginamy do siebie. Nie musi być jakoś mega równo, ale żeby no postarajcie się. To na razie ma to gdzieś tak wyglądać. Pamiętajcie, że tu ma być to odstające. Te dwa takie. Dobra, teraz będzie nam potrzebny klej. Nie jest obowiązkowy, tylko jak wam mówiłam, można go dać i można go nie dać. Smarujemy cały ten pasek. Na ten pasek dajemy tu i tu, obracamy na drugą stronę i tu są takie dwa. To teraz te dwa, no takie trójkąty wystające kleimy klejem i sklejamy. O, tu mi się zrobiło, dobra. Smarujemy teraz tą tu część klejem. Jakby coś, to przepraszam was, że mam klej brokatowy, ale no. Ech, zrobiłam slajma z niego, no i tak jak widzicie, widać, że robiłam. Teraz trzeba to zagiąć do tak samo jak tam i znowu wam nam zostają takie dwa trójkąty i je zaginamy. Teraz tak mamy trójkąta. Teraz go otwieramy po środku. Zginamy tak, żeby powstał nam taki jakby kwadrat. No, teraz to zaginamy do góry, żeby nam zostało coś takiego, taka kieszonka. I z drugiej obracamy na drugą stronę i tak samo. Teraz robimy to samo co poprzednio i tak otwieramy to.
No i rozkładamy na łódeczkę. Jak macie tak, to rozkładacie. I proszę, łódeczka gotowa. Teraz możecie ją pomalować, wykolorować. Możecie na różowo, na, na fioletowo, na niebiesko, na czerwono. Możecie się na niej podpisać albo zrobić wyścigi na rzece z kolegami. Ja tak robiłam z moją koleżanką. Oczywiście, że wygrałam. <laughs> No. I chcę wam już coś pokazać. Zobaczycie, jaki ja tych, jak, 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 jaką łódkę zrobiłam. Patrzcie. To jest dziób tej łódki sam. To jest dziób. Motorówka normalnie. Łe, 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 łe. Dobra, teraz wam pokażę na naprawdę bardzo dużo mniejszych łódek. Początek. Koniec. Czy wy to widzicie? Nie wiem, jak wam to bardziej pokazać. O, oprę o ścianę i wam to pokażę tak po prostu. Czy wy to widzicie? Gdzieś tyle łódek zrobiłam na świetlicy, tyle w domu, a tyle na końcu, a tyle wczoraj. No. Więc na takim, na takim oto fajnym sposobie się nasz filmik kończy. I oczywiście dajcie pozdrow... dajcie pozdrowienia dla Pusina! Nie myślcie sobie, że go nie mam jeszcze. On jest najlepszy. Dlatego jest największy. Łe, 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 łe. Tu jest borówa, tutaj no worek na trzy literki. A w sumie to zrobię roomtur. Jakby coś, to przepraszam, że mam bałagan. Dobra. Tutaj jest szafa. Ja bardzo ogólnie mi się podoba ten nagród. Tutaj taki na, napis love. Widzicie to? A tam takie serduszko. Tu mam torbę zawieszoną. Tu napis my czytam, rysunek. Tutaj takie coś. Tutaj mam łóżko niepościelane, miśka, rybki. Tutaj mam no, ubrania na jutro, półkę. W tym pudle mam rysunki, w tym pudle mam buty. Tu mam wszystkie plecaki i tu jest ta łódka. Tu mam, znacie pewnie już moje chomiki. Tu jest Kiki, a tam Zuzia śpi.
Jak ten, to tu mam telewizor, e, tutaj mam jednego slajma, poduszkę, pierdziuszkę, która nie działa, tam siedzi Żaneta, tu jedzenie dla chomików, e, pamiętnik, e, jak widzicie, uwielbiam kauczuki, to jest moje ulubione, e, no, zabawka. Tu mam głośniki, tam miśki za tym, tu mam takie półki, biurko, tam slajmy, tu. Dobra. To tym fajnym sposobem kończymy ten filmik. Pa!